Cześć wszystkim. Jest piękny poranny dzionek niedzielny. Chciałbym wam dzisiaj troszeczkę, czy chciałbym z wami troszeczkę porozmawiać o pewnym kwiatku. Cześć wszystkim. Jest piękny poranny dzionek niedzielny. Chciałbym wam dzisiaj troszeczkę, czy chciałbym z wami troszeczkę porozmawiać o pewnym kwiatku. To jest taki kwiatek. Pewnie wszyscy go już widzieliście gdzieś. Zobaczcie. Jest to kwiat akacji. Akurat jest na niego sezon. Co z tego kwiatu możemy zrobić? Ano, przede wszystkim z tego kwiatu robimy herbatę. Jeżeli jesteście ludźmi nerwowymi, codziennie szklaneczka naparu z takiej herbatki i macie błogi spokój. Możemy z tego kwiatu zrobić konfiturę. Możemy użyć tego kwiatu do tak zwanych naszych tutaj śląskich racuszków. Ale możemy też z tego kwiatu zrobić wino. Na temat jego właściwości możecie sobie poczytać w internecie, do czego zachęcam, a ja pokażę wam, co w tej chwili z tym kwiatkiem robię. A więc słuchajcie, mam tutaj już trochę kwiatów obranych. Część tych kwiatów wędruje do balona, z których będzie robione wino. Nie będę wam tego wszystkiego nagrywał, ponieważ to naprawdę zajmuje dużo czasu i byłoby to bez sensu. Tutaj część kwiatów już suszę sobie na słoneczku na herbatę. Jak to wszystko obiorę, to wrócę do was.
Słuchajcie, no już trochę się napracowałem. Obrałem sobie już z szypułek te wszystkie kwiatki, a w tej chwili zaczynam obierać płatki na konfiturę. Płatki musimy wybierać takie, które są najbardziej dojrzałe, czyli kwiaty już wykształcone z pręcikami i najwięcej słodyczy w tym naszym całym kwiecie jest właśnie w pręciku. I żeby to sprawdzić, możecie sobie obrać płatki i taki pręcik spróbować. I on jest najbardziej słodki. Jest to roślina, w której tak naprawdę są jadalne tylko kwiaty. Musimy przy tym, jeżeli będziemy cokolwiek z tym robić, musimy uważać, żeby gdzieś wam jakiś listek nie wpadł, ponieważ możecie się nabawić nieżytu żołądka. Akacja jest tak samo jak czarny bez. Jest krzewem zdrowotnym, ale też krzewem, który potrafi zaszkodzić. Więc wszystko, co robimy tutaj z akacją, robimy sobie z głową. Tak jak wam już wspomniałem, jeżeli będziecie zdenerwowani, robicie sobie napar z suszonych kwiatów akacji, wypijacie i działa to dosłownie jak tabletki uspokajające. Co jeszcze ta nasza akacja robi? A więc ta nasza akacja poprawia pracę soków trawiennych. Czyli jeżeli ktoś ma jakieś problemy trawienne, po zjedzeniu posiłku wypija sobie napar z takich kwiatków i wszystko jest w porządku. Jak taki napar zrobić? Ano bardzo prosto. Wrzucamy kwiatki do zimnej wody na 5 minut. Następnie doprowadzamy do wrzenia i czekamy, aż 20 minut nam napar naciągnie. I wtedy taki napar jest gotowy do picia. Nie zalewamy tego wrzątkiem. Nie robimy tak, jak wiecie, tam w internetach czy gdziekolwiek gadają, żeby trzeba zalać wrzątkiem, przykryć pokrywką, odczekać. Jest to głupota, o jakiej ja jeszcze nie słyszałem. Tak ziół nie parzymy. Zioła parzymy właśnie w ten sposób, że doprowadzamy w zimnej wodzie. Muszą poleżeć 5 minut, żeby oddać swoje właściwości. Powoli doprowadzamy do wrzenia. Poprzez ten proces powolnego podgrzewania aż do temperatury wrzenia.
Wszystkie substancje, które są dla nas dobre, zostają uwalniane, ale nie zostają zniszczone. A w momencie, gdy wy zalejecie zioła wrzątkiem, nic to nie daje. Zresztą słuchajcie, jeżeli mi nie wierzycie, możecie popytać fachowych zielarzy, którzy się tym zajmują na co dzień. Wracamy do naszej akacji. Mam już nastawiony baniak 20-litrowy kwiatów. Co z tym będę robił, to Wam pokażę. W tej chwili obieram sobie tutaj płatki na konfiturę, którą robimy dosłownie tak samo jak konfiturę z róży. O, nie to, szypułka nie tu. Uważajmy, żeby nie wpadły nam jakieś listki, ponieważ, tak jak mówię, możecie się nabawić niestrawności, jakichś bóli żołądkowych, różnych dziwnych rzeczy. Dzisiaj zrobimy również deser z tych kwiatków, który ja też wszystkim polecam, chociaż raz spróbować z ciekawości. Tego nie musicie robić na co dzień, bo jest to żmudna praca, trzeba trochę czasu na to mieć. No ja dzisiaj, słuchajcie, od godziny obierałem sobie te płatki. No ale wiecie, ja potrzebuję na konfiturę, na wino, na placki, czy te nasze śląskie tutaj racuchy. Więc poświęcam sobie dzisiejszą niedzielę na takie rzeczy, dlatego że ten kwiat jest, czy kwiat, no produkt jest sezonowy. Możemy go tylko pozyskać wiosną i to jest wszystko. Później, jeżeli akacja już zaowocuje, niestety jest krzewem silnie trującym. To samo dotyczy się czarnego bzu. Postępujemy identycznie tak samo. Baldachy odcinamy, wszystkie łodygi, wszystkie te części zielone. Nie możemy tego po prostu doprowadzić czy wprowadzić w swój organizm, ponieważ grozi to zatruciem. Wino akacjowe już robiłem kiedyś i wyszło mi wyśmienite, natomiast nie miałem okazji, żeby tu gdzieś akacja rosła u nas. No niestety nie rośnie, ale byłem niedaleko Wrocławia niedawno, w zasadzie 2 dni temu, i udało mi się tych kwiatów pięknie pozyskać. Fajnie się to obiera, słuchajcie. Wiadomo, że to tego czasu troszeczkę to zajmuje.
Ale efekt jest piorunujący. W sklepach na przykład, tak widziałem w internecie, to już z ciekawości, 10 zł kosztuje 20 gram suszu kwiatowego, czyli tej naszej herbaty, którą my pozyskujemy za darmo. I te 20 gram to jest, słuchajcie, naprawdę niewiele. To jest taka mała torebka. Więc uważam, że lepiej sobie nazbierać samemu, mieć tą dychę w kieszeni, a kwiatów czy suszu kwiatowego mieć mniej więcej około pół kilograma i to już jest naprawdę ilość bardzo, bardzo duża, wystarczająca na okres zimowy czy wystarczająca na leczenie. Także powtarzam jeszcze raz, ktoś ma problemy żołądkowe, trawienne, powinien spożywać. Natomiast jeżeli chodzi o kobiety, to wywarem czy naparem z takiego kwiecia smarujemy sobie buzię. Nie używamy żadnych kremów, maści, jeżeli mamy trądzik. Rewelacyjnie to działa, zwalcza, sam się przekonałem i wierzcie mi, nie potrzeba Wam wydawać dużo pieniędzy w aptekach na specyfiki chemiczne, wprowadzać tej chemii we własne organizmy. Bo co, gdy zamkną apteki? Wtedy niestety, ale już nic nie kupimy. A tutaj nauczymy się tego, że o, listek wpadł, że ten kwiat super nam pomaga w likwidacji takich rzeczy. A wiecie, że czasy idą coraz cięższe, coraz gorsze. Wiecie, że będziemy coraz ubożsi. Nasz kochany rząd z każdej strony próbuje nas dobić finansowo i psychicznie. Więc róbcie sobie lekarstwa w domu, tak żeby nie trzeba było na nie wydawać kupę pieniędzy, bo za chwilę będzie tak, że ogłoszą, nasz kochany rząd ogłosi, że większość leków jest nierefundowanych. I co wtedy? I wtedy nie mamy się czym leczyć. A wiedza, którą pozyskujecie na co dzień odnośnie ziół, kwiatów, tak jak tutaj ten kwiat, który ja obieram, pozwoli Wam na to, ażeby w jakiś sposób można było się ustrzec czy zapobiec różnym dziwnym chorobom, zmianom skórnym i tak dalej. A, i zapomniałem Wam jeszcze powiedzieć.
Jeżeli gdzieś byście się skaleczyli, możecie tego kwiatu użyć do posmarowania rany. On bardzo dobrze ranę zasusza i dezynfekuje. Ja sobie to obiorę, jak będzie już obrane, tyle ile ja potrzebuję na moją konfiturę. Ja do Was wrócę i pokażę Wam, jak tą konfiturę zrobić. No to słuchajcie, mam obrane płatki. Nie obierałem tego dużo na potrzeby filmu. Chodzi o to, żeby Wam pokazać, jak zrobić konfiturę z płatków. Więc musimy, ja powiedzmy na dwie takie garści powinienem dać, tych płatków oczywiście, powinienem dać około 2 łyżek cukru. Natomiast ja cukru nie użyję, użyję stewii. I co robimy? Należy to ładnie utrzeć. Ucieramy to do momentu, aż te nasze akacjowe płatki staną się tak jakby jednolitą masą. O. Ja to tutaj szybko utrę. Nie będę się tutaj, słuchajcie, bawił w jakieś tam, wiecie, powolne ucieranie, dokładne, bo to nie o to chodzi. Natomiast polecam Wam spróbować chociaż raz w życiu. Wy tego nie musicie robić co sezon, bo to jest pracochłonne. To wymaga, słuchajcie, czasu. Samo to obieranie płatków, bo tutaj ucieranie czy inne rzeczy no nie wymagają aż tyle czasu, jak samo to obieranie tych płatków. O, jedna taka rada jeszcze. Przed utarciem tych płatków wysypcie sobie to wszystko na coś białego. Wtedy wyjdą Wam wszystkie robaczki, nie robaczki z tych kwiatków. No i słuchajcie, tak wygląda ta nasza konfitura. Zobaczcie, taka jest konsystencja. Ona powędruje do słoiczka i do lodówki. A za chwileczkę ja przygotuję sobie rzeczy i będziemy się zabierali do zrobienia naszych racuszków właśnie na bazie płatków akacji.
Teraz słuchajcie, jak zrobić takie ciasto na te nasze racuszki. Nic prostszego. Bierzemy mąkę, bierzemy jajko, bierzemy kwiatki z naszej akacji. Dodajemy do tego kefir. Proporcje u mnie dzisiaj to jest 3 szklanki mąki, jedno jajko, pół litra kefiru i do tego dodałem pół litra wody. Ta konsystencja ma być taka tego ciasta jak na naleśniki. Dlaczego? Bo teraz będziemy dodawać nasze płatki. I o co tu chodzi? Chodzi o to, zobaczcie, jadalne kwiaty akacji. Jak mi nie wierzycie, zobaczcie, zjadam. Są rewelacyjne, pyszne i słodkie. Ile tego sypać? Ja bym powiedział jak <laughs> najwięcej, nie? Ale my tego nasypiemy tyle, że po wymieszaniu to ciasto ma nam zgęstnieć. O. Niektórzy robią, wiecie, tak, że maczają całe te kwiatostany. Ja tego nie polecam, bo tak jak wam już mówiłem, akacja jest taką rośliną, która może wam zaszkodzić. Z niej są jadalne tylko i wyłącznie kwiaty. I dodamy jeszcze. Dodajemy wraz z szypułkami, ponieważ podczas smażenia te szkodliwe związki, które znajdują się w tych szypułkach kwiatowych, one ulegną tak jakby rozłożeniu na takie czynniki, które nam nie będą szkodziły. Ale możecie też zaskoczyć swoich znajomych takim czymś, czy takim deserem, powiedzmy. Ja go dzisiaj będę podawał na słodko z naszym tutaj, co robiliśmy z naszymi powidłami. Czy nie powidła, tylko jak to się mówi, nie marmolada, zapomniałem. Nieważne, ale z tym, co przed chwilą robiliśmy. O, zobaczcie, to już nam zaczyna gęstnieć. Kwiatki naciągają ciasta. O.
Elegancko. Ja za chwilę sobie tutaj rozgrzeję patelnię. Chodzi o to, że ten deser ma być z kwiatów, a nie z ciasta naleśnikowego. Jeszcze mogę trochę dodać. Te kwiatki możecie, słuchajcie, jeżeli, bo nie chcemy, żeby nam szybko zwiędły, więc możecie to zrobić w ten sposób, że do jakiegoś naczynia zwilżyć je delikatnie takim, wiecie, tym psikaczem wodą i wsadzić do lodówki. Wtedy te kwiatki wam wytrzymają kilka dni. Gdybyście na przykład zrywali w tygodniu, a w niedzielę macie gości, zrywacie w środę, do niedzieli wam spokojnie te kwiateczki wytrzymają. No i zobaczcie, taką mamy konsystencję. Jest to gęste i to powędruje na patelnię. Ja pójdę sobie w tej chwili rozgrzać patelnię. Dam tłuszcz na patelnię. Na czym to smażymy? Obojętnie na czym. Smalec, chociaż ja polecam olej rzepakowy. Akurat do tego. No i słuchajcie, mamy już patelnię tutaj rozgrzaną, roztopiony tłuszcz. I będziemy teraz nakładać nasze placuszki. Nie może być ogień za wielki, słuchajcie, bo inaczej wam się przypalą te kwiatki, a one mają się elegancko zezłocić. I to jest, słuchajcie, deser, który ja pamiętam jeszcze z dzieciństwa. Robiła go moja babcia. Był to deser sezonowy. Zawsze, z tego co ja pamiętam, to babcia podawała nam to z cukrem pudrem. Natomiast ja wolę z naszymi powidłami, które żeśmy zrobili, żeby ten smak był jednakowy. Możecie sobie też to wzbogacić listkami mięty, czymkolwiek, no to, co wy lubicie robić. Najważniejsze, żebyście to smażyli na małym ogniu, bardzo, bardzo wolno smażyć, żeby te kwiatki wam się nie spaliły, bo jak się spalą te kwiatki, to macie nici z tego dania. A my wrócimy do robienia wina. No, Kicia, przesuń się. Jak robimy to nasze wino? W internecie jest miliony różnych dziwnych przepisów, jakieś, nie wiem, zaparzanie tego, cuda niewidy. Ja od lat robię to w jednakowy sposób. Wrzucam do balonu kwiatki.
Zalewam to zimną wodą i zostawiam to na 4 dni zalane zimną wodą. Chodzi o to, że z pręcików kwiatowych, które tutaj mamy, cały ten nektar, smak, aromat, bo on nie znajduje się tak naprawdę w płatkach, tylko w tych pręcikach kwiatowych, on przejdzie nam do tej naszej wody. Oczywiście ja założę też rurkę fermentacyjną. Wino robię zawsze tak jak tradycyjnie na naszej tutaj wodzie ze studni głębinowej. Jest najfajniejsze te wino wychodzi. No i dopiero później będę dodawał cukier. Na taki balon tych naszych kwiatków będę dodawał około pół kilograma cukru na początek, na pierwszą fermentację. Dzisiaj ten balon zaleję tak do 1/3 wysokości, nie więcej, dlatego że te kwiatki jak namokną, one nam siądą i być może trzeba będzie tych kwiatków dorzucić. Tutaj zobaczę, ile tej wody nam już tutaj zeszło. No jeszcze troszeczkę tutaj musimy dolać. Tak mniej więcej do tego momentu, czy do tego miejsca, i więcej wody nie będę dolewał. Chodzi mi o to, że gdy ludzie robią jakieś napary z tego, muszą dodawać sztuczne drożdże, a mi chodzi o drożdże naturalne, te, które znajdują się i żyją na kwiatkach. I na tych drożdżach chcę robić to wino. Nigdy nie dodawałem i nie będę dodawał drożdży sztucznych, dlatego że wino po otwarciu później czuć po prostu drożdżami, a nie winem. No tutaj, jak słyszycie, pies sąsiada widzi moje koty i zwariował. No dzisiaj mam kłopot z nagrywaniem, ponieważ tutaj u nas w Rudach w kościele jakieś imprezy są, więc muszę tutaj no tak jakoś to sobie ogarnąć, żeby w trakcie tych przerw nagrywać. Zobaczcie, kwiatki, które się suszą, już przyciągnęły owady, pszczółki, które zbierają nektar. Pojawiły się nawet mrówki, więc musimy coś z tym po prostu zrobić. Musimy to wszystko przenieść w inne miejsce, tak żeby nam te mrówki tutaj nie przeszkadzały. No jest to kłopot, wiecie, bo to jest bardzo słodki kwiat. Możecie go sami sobie spróbować i sami stwierdzicie, że kwiat jest słodki. No i w tej chwili zobaczcie, zaczęła się fermentacja po zalaniu wodą, czyli dzikie drożdże zaczęły pracować. Zobaczcie sobie tutaj na rurkę fermentacyjną, ciśnienie idzie do góry.
Nie wiem, czy to jest dobrze widać w kamerze. O, zobaczcie. Czyli bez dodatku cukru zaczęła nam się fermentacja, ale to wino nie ma być winem takim stricte wytrawnym, tylko to wino będzie winem półsłodkim, dlatego że mysza takie lubi i takie zrobimy. Dlatego jak wszystko z tych naszych kwiatków tutaj wypuści swoje dobre rzeczy, czyli nektar, wszystkie aromaty, wtedy dopiero dodamy cukru i przeprowadzimy drugą fermentację, a później dodamy znowu cukru i będzie kolejna fermentacja. Słuchajcie, tak wygląda nasze wino z kwiatów akacji. Dzisiaj będzie dodawane do niego trochę cukru, ponieważ musiałem poczekać, aż akacja troszeczkę przefermentuje, dlatego że zawiera ona naprawdę dużo cukru w samych płatkach i w prącikach. A tutaj mamy już, słuchajcie, wysuszone kwiatki. Dzisiaj będzie ostatni dzień dosuszania i będziemy to pakować w torebki i będziemy mieli leczniczą herbatę na zimę. No, także ja zachęcam wszystkich, słuchajcie, do tego. Tutaj, słuchajcie, mamy wysuszone płatki kwiatów akacji. Dzisiaj jest ostatni dzień dosuszania i kwiatki te będą pakowane do woreczków. Oczywiście nie foliowych, tylko takich, wiecie, po cukrach, po takich innych mąkach, tak żeby w tych torebkach był lekki przewiew i będę miał razem z myszą leczniczą herbatę na zimę. Także w tym filmie to wszystko. Dziękuję za obejrzenie filmu i wszystkich zachęcam do robienia tych wspaniałości.